No i Naniwa wygrał mecz numer 1 w WCS-ie, z tego co się dowiedziałem. Po stronie prawej w kolorze czerwonym jest DMC, jego przeciwnikiem w dniu dzisiejszym natomiast jest Soul z teamu Fnatic. Fnatic. <clears throat> Terran kontra Protoss. Żeby było ciekawiej, co robi Soul Proxy Reapery? Soul doszedł do wniosku, że będzie grał Proxy Reapery przeciwko Protossowi. To nie są Proxy Reapery, przepraszam, bo nie ma gazu nigdzie tutaj, chyba że jestem ślepy. Nie, to jest Turax przeciwko Protosowi. Czy Protoss odkryje niespodziankę? No jeszcze nie, jeszcze Protoss nie wie, co się będzie tu ciekawego działo, więc Turaksik. Really? Turaksik? Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem Turaksa. Żeby Turax zadziałał, trzeba będzie zniszczyć szybko Pylona, aby tu zeloty się nie pojawiły, nic więcej. Okej, jestem zdziwiony, że gra Turaksa. A DMC gra Proxy Oracle! Ha, ha! A jeżeli gra się Proxy Oracle, to nie, najprawdopodobniej, a jeżeli gra się Proxy Oracle, to nie gra się wtedy wczesnego Mothership Core'a. To jest najzabawniejsze, tylko cheese cheese'em, ser serem zwyciężaj. Co jest lepsze, Maasdamer czy Cheddar? Nie ma, jest Oracle, nie ma żadnych innych jednostek. O-oh. To będzie zaraz bardzo zabawne. To będzie bardzo zabawne. Zelota nie ma, tu będzie miał okazję. Z niej jest już Stalk tworzony. Proby rzucają się do boju. Są jednak, jest trójka Marinesów. Bunkier skończy się robić. No i co z tym Oracle? Użyje, żeby zabić, czy nie użyje? Kolejny bunkier. Nawet jeżeli użyje, a straci wszystkie jednostki, to co wtedy? Kolejne CV-ki są ściągnięte, żeby było zabawnie i pylon to powinien być chyba cel numer 1. Nie ma pylona, nie ma kolejnych jednostek do walki. A to będzie zabawne. To będzie bardzo zabawne. Chowa się do bunkra, no minimalnie i dał radę to zniszczyć. Jest supply block. Jak tam Oracle jest stworzony, Polak tego nie widzi, ale i tak sprawa jest tyle zabawna, że tu prawie w ogóle jednostek nie ma, więc można za chwilę postawić jeszcze jeden bunkier i wychodzić dalej. Jeszcze jeden pylon, ale nie może żadnych nowych jednostek tutaj stawiać. Mothership Core jest stworzony, ale co z tego, jak Nexus pewnie padnie. <laughs> Okej, to zaczyna wyglądać coraz dziwniej. Tyle jestem w stanie powiedzieć. Coraz dziwniej to wszystko wygląda. Ale ja się na tym nie znam. Ja się nie znam. Ja tutaj tylko przyszedłem posprzątać. Jak tam te Oracle? Oracle wleci, zabije całe trzy jednostki. Widzi to już Polak. Gate z tyłu jest stawiany. Gdzie jest ten Mothership Core? On gdzieś tutaj był, leci na drugą stronę walczyć, więc może jakaś wymiana baz, ale pamiętajmy o tym, że gdzieś tutaj może być Nexus ukryty chyba. A, podniósł Polakę Orbitala i leci do swojej bazy, bo kto by mu zabronił lecieć do bazy? Nikt nie zabroni. Padło, ale Nexus jest gdzieś postawiony. Jest Nexus na złocie! Nexus na złocie został postawiony, to będzie ciekawe, spróbują uciec proby, a jak skończy się robić Nexus, to wtedy będzie energia na Mothership Core i będzie mógł walczyć. Przydałoby się zastawić i nie pozwolić jednostkom przeciwnika uciec. Soul wyląduje Raxami i nie pozwoli mu uciec, nie pozwoli mu po prostu tutaj uciec. <laughs> No dobra, to jest ciekawe, to jest nawet bardzo ciekawe. <laughs> DMC ma energię, żeby na jedną probę. Jak coś, tam gdzieś na dole jest bunkier postawiony, to bardzo ważne. Jeżeli ta dwójka Marinesów da radę się schować, to jest po grze i DMC może pisać GG. Jeżeli tam się schowa ta dwójka, a schowa się. <laughs> Jest, schowało się, wygrane, to jest wygrana Polaka. Jest Mass Recall, choć, o kurde, Jezus Maria, zapomniałem o Mass Recall przecież. To nie jest jeszcze wygrana Polaka, to był Mass Recall. <laughs> No dobra, to jeszcze ciekawiej. Tu się wszystko dzieje, okej. Mamy 8. minutę i LOL Special Bronze Tactics. No ale Polak też wydobywa już na złocie, tu mógłby zniszczyć w sumie pylony, jeżeli bardzo by chciał przeciwnika przyblokować, to wydobycie wróciło, co jest stworzone kolejne Oracle do obrony, zbiera się stal, to niekoniecznie musi być wygrana. <laughs> Ilu jest tych Marinesów? Ósemka, dwójka Oracle i Sentry powinny być w stanie to zniszczyć. Chyba jeszcze tylko jest Mothership Core. No nie, no nie, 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 nie. Dorzucony jest bunkier. Jeżeli bunkier skończy się robić, będzie duży plus. Energia 84. Musi zniszczyć Nexusa, walczy z Nexusem. Nie wiem, czy jednak wyrobi się z tym Nexusem. Nie wyrobi się z nim. Trzeba brać szybko Oracle na cel. Jedno padło. Za chwilę drugie zostanie zabite. Jeszcze parę strzałów. Walczy. Nie! Nie zabił Oracle! Nie zabił go! Przeżyło, Oracle przeżyło, kolejna dwójka Marinesów się zbliża. Nie, są nowe oddziały. Co one teraz dalej zrobią? Co zrobi Polak? Powinien chyba zebrać armię i zaatakować. Oracle padło? Albo przynajmniej wymusić Photon Overcharge. Co tu się dzieje? Czy ktoś mógłby mi powiedzieć, co się dzieje w tej grze?
Oracle, ach, zestrzelone, świetnie. Świetnie to wygląda. <laughs> Co nie zmienia faktu WTF, Photon Overcharge odpalony, tu jest pylon, G, Kiltat pylona, pylon musi być zniszczony, Marsz też byłoby fajnie, ale padnie pylon, nie będzie Voida, ale Void za chwilę zdąży nas, nie zdąży, ach, zdąży, to był Oracle, przepraszam, nie pylon. Oracle zdążyło na styk i jest kolejny pylon, który <laughs> ładuje Stargate, kolejne Voidy są tworzone. Ktoś mi powie, o co tu chodzi? Jest Maruder. Jest Maruder. Zostanie zniszczony Stargate. Już nikt z niego nie wyskoczy. Co się dzieje? Są trzy gate'y, żeby było co ciekawsze. Tu naprawdę przydałby się to pylony zniszczyć. Przeciwnik miałby supply blocka. Wychodzi Polak już swoją armią. Stimpaka oczywiście nie ma, ale jest Combat Shield tworzony. Zaczynają ginąć proby. Oracle zostało zniszczone. Dwa zloty się pojawiają. No to jest niewiarygodne i mamy GG. Soul wygrywa. To jest materiał do drewnianego przedszkola. To jest materiał do drewnianego przedszkola. Dziękuję na YouTubie za uwagę. Drewniane przedszkole. Pozdrawiam.